Witam wszystkich zainteresowanych moim wideoblogiem. To już szósty dzień mojego eksperymentu. Przypominam wszystkim, którzy jeszcze nie wiedzą, a chyba wszyscy wiecie, testuję suplement diety odchudzanie. Eksperyment ma na celu sprawdzenie suplementu diety, który ma sprawić, że w ciągu czterech tygodni mam stracić sporą ilość kilogramów bez dużej ilości ruchu, ani też bez specjalistycznej diety. Dziś niestety nie miałem zbyt wiele czasu, żeby się do tego nagrania przygotować, ale też nie mam dużo czasu po nagraniu, kiedy będę musiał pociąć ten filmik, dlatego od razu przechodzę do raportu z dnia z wczoraj. Wczorajszy dzień właściwie nie różnił się niczym szczególnym od tych poprzednich dni od poniedziałku do piątku. Wstałem bardzo wcześnie, ponieważ w mieście rodzinnym, gdzie mieszkają moi rodzice, realizuję inny, nazwijmy to, projekt pod tytułem Roraty. Później w okolicach godziny siódmej wsiadam w auto i przyjeżdżam do pracy, do biura. Odcinek, jaki pokonuję, to jest dokładnie sześćdziesiąt kilometrów. W biurze w pracy wczoraj spędziłem około dziewięć godzin, także po godzinie siedemnastej wyszedłem z biura i wsiadłem w auto oczywiście i pojechałem do zakładu fryzjerskiego zrobić się, jak to mówią, na bóstwo. Tutaj chciałbym przytoczyć jeden mądry cytat człowieka, którego bardzo cenię, a powiedział mi kiedyś: człowiek nie potrzebuje zmian, dopóki coś nie zaczyna go denerwować. No i właśnie moje włosy troszkę mnie zaczęły denerwować, stąd ta zmiana. To taka drobna wstawka zamiast bajki na początek. Po kilkunastu minutach strzyżenia siedzę już w aucie, wracam do mieszkania. Tutaj nagrywam odcinek, tnę go. Miałem wczoraj trochę problemów z cięciem tego odcinka. Jak wiecie, ciągle się uczę cięcia, nagrywania i wszystkiego, co jest związane z prowadzeniem wideobloga. Także jak mówię, wczoraj miałem troszeczkę problemów, dość długo mi to zeszło, ale też, żeby nie robić tego do późna w nocy, po pocięciu filmiku konwersja i przetwarzanie filmu działa się w trakcie drogi powrotnej do miasta rodzinnego w aucie i około dwudziestej drugiej trzydzieści byłem już w łóżku. Co do jedzenia, wczorajszy dzień nie był specjalnie zdrowy, zresztą sami zobaczycie. Godzina czwarta pięćdziesiąt pięć rano, tabletka i ważenie. Godzina piąta dwadzieścia śniadanie, dwie parówki, dwie kromki chleba, trochę keczupu, herbata, posłodzona jedną łyżeczką cukru i dawka odpornościowa oleju z wątroby rekina.
Godzina ósma czterdzieści już w biurze. To jest właśnie to, co jadłem. Cztery razy wafle, tak zwana krajanka waflowa, plus jeden Alfred lemoniada. Godzina dziewiąta dziesięć zacząłem pić yerbę, plus trzy dolewki, czyli do godziny dwunastej wypiłem ponad pół litry yerby. jedenasta pięćdziesiąt duża pizza, cztery sery z rzeszowskiej gondoli. Zjadłem cztery kawałki, czyli pół pizzy. Jako popitkę butelka Alfreda, niestety gazowanego, bo się niegazowane już skończyły, ale dzisiaj była świeża dostawa, także dziękuję panu Dorkowi. Posiłek o piętnastej dwadzieścia przyjąłem jako obiad, więc o piętnastej około zażyłem jedną tabletkę suplementu odchudzanie, a mój obiad wyglądał właśnie tak, czyli pozostałe cztery kawałki pizzy odgrzewane w mikrofalówce, plus herbata poziomkowo bez cukru, gdyż herbat owocowych i zielonej raczej nie dosładzam, żeby nie pieprzyć sobie smaku. Godzina dziewiętnasta szklanka wody i godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć podczas tankowania samochodu nie mogłem się oprzeć i hot dog na Orlenie, kiełbaska o smaku chili plus tymbark jabłko mięta. Teraz czas na dzisiejsze ważenie. Tylko dla sprostowania dodam, że zobaczycie mnie w pokoju w domu rodziców. Tak samo prawdopodobnie jutro, ponieważ zaczęła się zima. Z racji tej, że w Jarosławiu, w mieście rodzinnym, muszę być bardzo wcześnie, o godzinie szóstej rano. Nie chcę niespokojnie spać, po trzeciej w nocy wstawać, zaglądać za okno, czy, czy przypadkiem warunki atmosferyczne pozwalają na spokojną jazdę. W związku z tym wolę bezpiecznie pojechać wieczorem i pewien jestem, że zrobilibyście tak samo. Wtorek, czwartego grudnia, szósty dzień eksperymentu. Witam Was wszystkich. Zaczynam dzisiaj od picia piguły. Zdrowia. Tak jak wczoraj, sto centymetrów. osiemdziesiąt dziewięć i cztery. Podsumowując, wyniki takie same jak wczoraj. Obwód w pasie sto, waga osiemdziesiąt dziewięć i cztery. Bajo.
I jeszcze na koniec krótko o moich odczuciach, o moim samopoczuciu. Dziś, jak właściwie każdego dnia, potwierdzam działanie środka pobudzającego. Według ulotki jest to guarana, miejmy nadzieję. Jeżeli chodzi o właściwości moczopędne, to dziś jakoś szczególnie tego nie odczuwałem. Przyznam szczerze, że dwa razy tylko byłem w toalecie. I co do zapachu, o którym mówiłem w trzecim odcinku, nie wiem, może to jest tylko tak moja podświadomość zaprogramowana, że po prostu mam się oczyszczać z toksyn, ale ten zapach się nasila. To tyle na dziś. Dziękuję wam wszystkim, że dotrwaliście do tej pory. Trzymajcie się, nie dajcie się zimie i do zobaczenia jutro.